Słuchajcie, przyszedł czas podsumowań tego telefonu LG G Flex. Słuchajcie, 2 tygodnie, no 3 tygodnie prawie się z nim tutaj zapoznałem. Przez 2 tygodnie go badałem. Ja już go przywróciłem do, można powiedzieć, ustawień fabrycznych. Nie zostanie on u mnie na dłużej, bo na pewno takie pytanie zostanie zadane. I słuchajcie, moje krótkie podsumowanie. Zachęcam wszystkich, którzy chcą ten telefon dokładnie zobaczyć do pierwszej części recenzji, którą zlinkuję w opisie filmu. Tak więc tam będziecie mieli dokładnie telefon omówiony. Dzisiaj skupię się tylko na tym, co po tych 2 tygodniach mojej z nim przygody wynika i jakie są moje subiektywne, słuchajcie, to jest moja ocena. Chętnie poczytam w komentarzach wasze oceny i to, jak wam ten telefon się spisuje. Najważniejszym elementem, zarówno który jest, daje plusy i minusy w mojej recenzji, jest właśnie ten wyświetlacz. Może na początku zacznę od tych rzeczy, które mi się w tym telefonie podobają. Telefon, jak wiecie, jest dość duży, ale przez to, że on jest wygięty, jednak jest on bardziej ergonomiczny pod względem użytkowania w kieszeni, jak i również przy prowadzeniu rozmów. Nie przeszkadza to również to wygięcie telefonu w momencie, kiedy oglądamy filmy, ogólnie całej naszej interakcji z telefonem. Także jest to jego zaletą zdecydowaną to wygięcie wyświetlacza i jeszcze większą zaletą jest to, że jest ten telefon telefonem elastycznym. Słuchajcie, znam sam wiele przypadków moich znajomych, którzy potrafili telefon włożyć do tylnej kieszeni swoich spodni i gdzieś tam delikatnie przycupnąć, usiąść, co kończyło się dużym problemem, a mianowicie wymianą wyświetlacza. Tutaj nam to nie grozi, bo widziałem dość sporo testów w internecie. Sam zresztą, jak widzieliście przed chwilą, testowałem wygięcie tego telefonu i faktycznie jest on elastyczny. Ten oznaczenie flex oznacza, że on jest elastyczny, nie jest on tylko wygięty. To jest naprawdę potężną zaletą tego telefonu i to bardzo mi się podoba. Kolejną zaletą jest ta samoregenerująca się tylna część telefonu, tego smartfona. Będzie to przydatne w momencie, kiedy gdzieś tam delikatnie na piaseczku nam się ten telefon zarysuje, jakieś drobne otarcia od kluczy, od różnych urządzeń innych, które mamy, od różnych innych rzeczy, które mamy w kieszeni, pojawią się na tej tylnej ściance. Wystarczy tą ściankę troszeczkę podgrzać ciepłem własnej ręki i te rysy znikają. To jest naprawdę bardzo fajna rzecz. Kolejnym elementem zdecydowanie na plus jest bateria. Super, mega wydajna bateria. Na końcu tego testu też Wam pokażę taki fragment, który nagrałem wcześniej, gdzie bateria bez problemu wytrzymała 10 dni, ale oczywiście dla heavy usera no to 10 dni ona nie wytrzyma, tak więc zawsze pytacie mnie, jak ta bateria sobie będzie dawała radę. Nie ma prostej odpowiedzi. Tutaj ta bateria naprawdę, naprawdę, naprawdę jest wystarczająca nawet na bardzo wymagającego użytkownika. Badając inne telefony na rynku, muszę przyznać, że tutaj jest jedna z najbardziej pojemnych baterii, jakie do tej pory spotkałem w urządzeniach mobilnych. Również na pochwałę zasługuje aparat. Aparat robi bardzo fajne, bardzo jasne, nawet w trudnych warunkach oświetleniowych zdjęcia, tak więc aparat również dość wysoko w tym urządzeniu ocenię. Zresztą tak jak na pochwałę zasługuje cała wydajność tego urządzenia, bo jest to urządzenie no już z najwyższej półki, sami wiecie, jaka jest tutaj jego specyfikacja i w zasadzie nie można tutaj nic od niego więcej wymagać na dzisiejsze czasy. Teraz wchodzą nowe Snapdragony 801, ale na ten czas, kiedy telefon wszedł na rynek, no to była najbardziej wydajna jednostka, a jeszcze nowe na rynku się nie pojawiły, tak więc na razie jest to no, tytan wydajności, żadnych przycięć, żadnych zwiech, żadnych problemów, jeśli chodzi o wydajność. Teraz powiem trochę o wadach tego telefonu. Oczywiście są to wady, które mnie przeszkadzają, jest to moja subiektywna ocena. Zresztą czekam na komentarze, jak Wy to oceniacie. Słuchajcie, zarówno największą zaletą jest wygięty wyświetlacz oraz elastyczny wyświetlacz, tak samo największą wadą tego telefonu jest właśnie wyświetlacz. Takie trochę to jest dziwne, że może być największą zaletą i największą wadą, ale jak widzicie, ten wyświetlacz zachowuje się jak stary ekran plazmowy. Te elementy, które gdzieś tutaj się wyświetlają, one zostają mi na tym telefonie. Strasznie mnie to, powiem Wam szczerze, denerwuje i niestety przez to nie został ten telefon moim głównym telefonem, bo właśnie są problemy z tym, że to nie działa tak płynnie, jak powinno działać. Zostają te pewne elementy cały czas widoczne w momencie, kiedy włączymy jakieś takie kontrastowe elementy. Nawet jak oglądamy film w orientacji poziomej, przełączymy się w pionową, też widzimy, jak to wszystko słabo, słabo, słabo wygląda. Chociażby tutaj, jak widzicie, mamy taki bardzo kontrastowy, czarny i biały. W momencie, kiedy pojawi się kolejne okno, widzicie to, co zostało pod spodem. No strasznie mnie to denerwuje i przez to nie jestem w stanie się do tego telefonu przestawić zupełnie, bo cały czas to widzę. Pomimo tego, że przez 2 tygodnie próbowałem z niego korzystać, to jednak cały czas, cały czas ten efekt tego pozostawania chwilowego, tego co było na poprzednim ekranie, zostaje i nie mogę się do tego zupełnie przekonać. Kolejną wadą dla mnie, i nie mógłbym mieć takiego telefonu, są te przyciski z tyłu. To jest dla mnie zupełnie nieergonomiczne, niewygodne. Nie sprawdza się. U mnie się to nie sprawdza, tak samo jak nie sprawdza się ta dioda infrared umieszczona na tylnej ściance. Ona powinna być tutaj gdzieś z przodu, zresztą w prezentacji Wam o tym mówiłem. Kolejną rzeczą, której mi brakuje w tym telefonie, to gniazdo na rozszerzenie pamięci. Niestety nie ma takiego gniazda, to też jest dla mnie poniekąd wada, aczkolwiek tutaj przypominam, że mamy 32 pamięci wbudowanej, także ona nam trochę daje możliwości, jeśli chodzi o pewien magazyn na nasze zdjęcia, różne inne rzeczy. Zawsze powtarzacie mi, że zawsze można sobie to wszystko do chmury przenieść, ale zapewniam Was, że często się tak zdarza, że nie możecie z tych danych chmurowo korzystać, bo jest zbyt wolne połączenie z internetem, jesteście na pokładzie samolotu, internet w ogóle Wam nie działa. Poza tym przeniesienie z jednego telefonu na drugi karty pamięci jest dużo bardziej przyjemniejsze niż przegrywanie wszystkiego gdzieś między telefonami, czyli za pośrednictwem dysku, czy w jakikolwiek inny sposób. Także brakuje mi tutaj rozszerzenia karty pamięci i trudno by się do tego było przyzwyczaić, chociaż teraz w Nexusie to mam i strasznie mnie to denerwuje, bo już na przykład w Nexusie zupełnie mi brakuje pamięci, bo tam jest tylko 16 giga i ja mam w zasadzie 2 mi zostało wolnego i to jest słabe. I jeszcze takim kolejnym mankamentem, no już może nie takim bardzo istotnym, ale jest to wyjście audio, które znajduje się u dołu telefonu. Zdecydowanie lepiej mi to się zawsze spisuje, kiedy ono znajduje się na górnej części. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda telefon LG w porównaniu z Samsungiem Galaxy Note 3. Jak widzicie, rozmiarowo LG jeszcze jest większy od Note'a 3, jest dłuższy, jest również troszeczkę szerszy, ale to dosłownie o kilka, no milimetr, może dwa jest szerszy. Kształtowo no inny, zdecydowanie inny, bo mamy tutaj opcję wyginaną, mamy wyginany ekran. Przypomnę, że w Note 3 mamy 3 GB RAMu i możliwość jeszcze rozszerzenia pamięci wewnętrznej o dodatkową kartę. Tutaj niestety w LG tego nie mamy. Co do wyświetlaczy, oczywiście Samsung dysponuje sporo lepszym wyświetlaczem, jeśli chodzi o gęstość, o rozdzielczość. Jest tutaj Full HD, tutaj mamy, przypomnę, 720p, tak więc sporo, sporo lepiej to wszystko wygląda na Samsungu. No i przede wszystkim nie mamy tych problemów związanych z jak gdyby wypalaniem tych elementów, które są na wyświetlaczu. No w LG jednak to widać, w Samsungu coś takiego zupełnie nie występuje. Ciekawostka bateryjna, jeszcze związana z tym telefonem. Słuchajcie, jak widzicie, zostało 3% baterii aktualnie, ale ja tego telefonu specjalnie jakoś bardzo nie używałem ostatnimi czasy, żeby zobaczyć, ile on wytrzyma. Test miał trwać 2 tygodnie, trwał 3. Telefon sobie tutaj leżał u mnie. Jeszcze ma przy 3% ma mieć 13 godzin 21 minut. Zobaczmy, jak bateria wyglądała. Chodziła ona 256 godzin, czyli to jest ponad <laughs> 10 dni, 11 prawie, 256 godzin 43 minuty bateria wytrzymała. I dlatego często mnie pytacie, ile wytrzyma na baterii. No to teraz mógłbym stwierdzić, że telefon wytrzymuje na baterii 256 godzin, czyli 10 dni. Ale zważcie to, że telefon w tym czasie był bardzo, bardzo, bardzo niewiele użytkowany i dlatego uzyskał taki rezultat. Także często się mówi, że smartfony mają baterię, która nie jest w stanie wytrzymać dłużej niż jeden dzień. Jak się okazuje, jest w stanie wytrzymać dłużej niż jeden dzień, szczególnie jeżeli tylko taki telefon wykorzystuje się tylko i wyłącznie do zestawiania połączeń głosowych, to wtedy, jak widzicie, bez problemu dałem radę wykorzystać ten telefon 256 godzin 43 minuty. Jeszcze mam na 13 godzin baterii w tym stanie czuwania mi spokojnie powinno wystarczyć. Pora na benchmarki. W poprzedniej części tych benchmarków nie zrobiłem, tak więc nadrabiam zaległość i to, o co żeście mnie prosili. Jest wynik, jak widzicie, no, jest on w samej czołówce. Samsung Galaxy Note 3, Xperia Z Ultra, Xiaomi Mi 3, cokolwiek to jest. Mam nadzieję, że kiedyś trafi do mnie na stół. Jakby ktoś dysponował, to chętnie przebadam. No i mój LG D955. Wynik w AnTuTu X Benchmark 33 452, tak więc pozycja topowa. Tu widzicie, co się klasyfikuje poniżej. Kolejny wynik, tym razem kwadrant standard. Jak widzicie, moje urządzenie uzyskało wynik 19 798. Całkowity, tak jak widać, 19 798, CPU 66214, pamięć 17410, wejście, wyjście 12072, 2D 1000 i 3D 2295. Jeżeli posiadacie taki telefon, jeżeli kupiliście, jeżeli żeście się nim bawili, mieliście z nim do czynienia, serdecznie zapraszam do wyrażania w opinii w komentarzu. Będzie ona na pewno bardzo przydatna dla osób, które chcą taki telefon nabyć.